Dobry, dobry, dobry wieczór. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Genshina na kanale. Jest tragedia, jest tragedia, jest godzina 22:49. To jest daily, ja mam je zaraz wrzucić. Ogólnie to tak, nie było mnie dzisiaj w domu większość dnia, druga połowa dnia było gorąco, późno wstałem, no tragedia jest po prostu z tym daily. <laughs> Muszę wam powiedzieć, zwłaszcza że na Genshinie no nie ma za bardzo rzeczy, które mógłbym omawiać w tym momencie, ponieważ mamy no co, końcówkę patcha. Nagrałem dzisiaj trochę ogarnianie artefaktów, które obiecałem wam wrzucić, niestety no mam nagrane, ale nie zmontowane, także go nie wrzucę. Artefaktów mam już troszeczkę mniej, ale co mogę wam powiedzieć? No przede wszystkim teraz zabiorę się za zbieranie Crystal Core i w niedzielę będę grindował 6000 resinów, także zapraszam na streama na Twitchu. W poniedziałek się nie, we wtorek się pojawi film z tego, ponieważ no nie będzie czasu za bardzo. I właśnie, będzie we wtorek ten film, ale jeszcze na poniedziałek nie mam Genshinowego i mam do was bardzo szczere pytanie. Chcielibyście, a co byście chcieli, żeby właśnie z Genshina się w poniedziałek pojawiło coś, co nie powiem, <laughs> przy obecnej pogodzie będę w stanie nagrać i coś niedługiego. Ale może jest jakiś właśnie temat, powiedzmy no z mojej perspektywy, który mógłbym poruszyć, ponieważ no nie powiem ostatnio, na przykład zdarzyło mi się przeglądać rzeczy starsze, to już mówiłem w jednym odcinku, że na YouTubie, ale też obejrzałem swój film z właśnie wyzwania z tego konta, gdzie grałem wyzwanie i w 19 dni wbiłem R25. No i czy na przykład ktoś, czy fajne byłoby, jakbym wrzucił film z omówienia, co poszło mi tam wtedy nie tak i dlaczego zajęło mi to aż 19 godzin i ile mogłoby to zająć z obecnym stanem Genshina, jaki teraz mamy, ponieważ no teraz mamy trochę lepiej i spojrzałem właśnie na zegar, który pokazuje, że minęły dopiero 2 minuty nagrania, a ja już się wypaliłem z wszystkich tematów. Dobrze, to poruszę jeden temat w takim razie, żeby tutaj powiedzmy było chociaż te 5 minut nagrania czy coś, <laughs> bo to wygląda naprawdę słabo. Także jeśli chodzi o Genshina ogólnie, to pokazały się znowu w reklamach na YouTubie i na innych mediach społecznościowych konta. Jak wiadomo, no jeśli chodzi o konta, to w Genshinie no sprzedawać ich zgodnie z tym, co klikamy i akceptujemy na początku, kont sprzedawać nie można. No i powiem tak, ja szczerze konta bym nigdy nie kupił. I w ogóle uważam, że kupno konta to jest troszeczkę zły pomysł, zwłaszcza konta rolowanego, które mogło być fajne na jakimś skrypcie po prostu automatycznym, także szansa na to, że to konto prędzej czy później dostanie bana jednak jest wyższa niż powiedzmy no, z konta farmionego ręcznie. Ale mówię, po pierwsze jest to opcja no, nie wspierana przez Hoyo oficjalnie, ani półoficjalnie, ani nic, po prostu no tak się nie robi.
Follow the wind.
No i mówię, ja nie polecam ani kupować, a czy sprzedawać, no też nie, bo jednak powiem tak, Genshinowe konta, co by nie było, zawierają bardzo dużo informacji, które można pobrać, nie? Jeśli chodzi o to, jakie logi Genshin pobiera.
Step right up.
Także jeżeli powiedzmy ktoś kupi konto i potem zgłosi się jako właściciel i będzie chciał uzyskać właśnie takie dane logowania, czy coś kiedyś na przykład, urządzenia, czy coś, systemy i tak dalej, to będzie mógł je uzyskać. Także tutaj w tym widzę takie zagrożenia, a tak poza tym to no co? Dużo osób, znam jedną osobę nawet, może nie dużo osób, ale przyjdę do przykładu, który znam z doświadczenia. Znam osobę, która chciała swoje konto sprzedać, a do Genshina potem regularnie od tego czasu nie się zmieniło, teraz dalej gra. No i właśnie kwestia jest taka, że do tego Genshina wraca co jakiś czas, no i właśnie kwestia tego, czy sprzedanie konta nie jest decyzją trochę pochopną niekiedy, ponieważ no potem jak chce się wrócić, to zostają dwie opcje. Jedna z nich to jest grindowanie wszystkiego od zera, co nie brzmi zbyt fajnie, chociaż Genshin nie jest dużo kontentu miłego i przyjemnego, tak no niektórych rzeczy no nie chce się robić dwa razy, a w przypadku, gdy właśnie byłoby to konto nowe, no to bez zachowania poprzedniego, no to właśnie to byłyby takie problemy. Ja jestem zdecydowanie na nie, jeśli chodzi o kupowanie, sprzedawanie kont. Jest to temat w ogóle, który mi Armin podsunęła. Na szczęście, bo byłoby cienko, byłoby cienko. Jest to niezgodne z umową, jaką akceptujemy. Jest to ryzykowne pod względem tego, czy ktoś na przykład nie będzie chciał potem tego konta odzyskać i po prostu się zapłaci, a ktoś te konto sobie potem odzyska z powrotem, no i będzie przypał, bo no co, nie napiszesz do Hoyo, że kupiłeś to konto, bo konty nie można sprzedawać czy kupować. Także z tym problemem szansa na scam jest wysoka, to jest ryzyko, no ogólnie więcej ryzyka niż pożytku, ponieważ jeżeli ktoś chce sobie zagrać po prostu w Genshina, no to jednak warto w tą przygodę od początku przechodzić. Nie, to jest, Genshin to jest przede wszystkim lore, to nie jest tylko bicie cyferek i walka, także omijanie tego przez kupiowanie konta nie jest dobrym pomysłem. Także tutaj moje stanowisko jest, myślę, że w taki sposób określone, że no ja konta bym nie kupił, nie sprzedał, nic z kontem bym nie robił.
To my magic pocket.
A na pewno jestem bardziej na nie z kupowaniem niż z sprzedawaniem, nie? Bo sprzedaż to, no powiem tak, czy można? I tak, i nie. Czy jest szansa, że się sprzeda i po prostu wszystko będzie dobrze? No jest. Czy jest szansa, że coś pójdzie nie tak? No jest. Także tutaj to kwestia dużego ryzyka, kwestia, że Hoyo ta sprzedaż się no, za bardzo nie spodoba. No i ogólnie kwestia tego, że no do Genshinka, z Genshinem jest tak, że czasem chce się do niego wrócić, no a jak się, że tak powiem, już raz konto sprzeda, to potem zaczynać od nowa łatwo nie jest. Także to był taki temat, nazwijmy to zastępczy na dzisiaj. Ja już zaraz będę tutaj leciał, kończył, jakoś to przemontować, bo pewnie dźwięk jest nie tak czy coś. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że temat, który poruszyłem, jest w miarę ciekawy. Możecie napisać, co wy sądzicie o tym, czy na przykład kupiliście kiedyś konto albo sprzedaliście. Mam nadzieję, no szczerze mam nadzieję, że nie, bo mówię, nie jest to jakaś optymalna forma <laughs> zarobku, też zdobywania konta. No i co? To już nie będę tutaj się błaźnił na odcinku. Trzymajcie się. Wyszło krótko, ale na temat. Napiszcie, co chcecie w poniedziałek, we wtorek grindowanie, w niedzielę grindowanie będzie live na Twitch TV/Domsuperrom. Zapraszam na Discorda i trzymajcie się. Na razie, hej pa. Cześć!